Co się panu stało?
Nic.
Co pana boli?
Serce.
Serce.
Tak.
Ojej! Niech pan nie mdleje. Niech pan zaczeka, ja zaraz. Wody może!
Wody, wody.
Zaraz.
O, już, już lepiej.
Tak lepiej? Tak mi przykro, że to się stało z mego powodu, ale ja naprawdę nie wiedziałam. Przysięgam, no.
Już mi lepiej.
Jeżeli panu lepiej, to...
Nie, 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 nie. O, znów, znów, znów.
Tak?
A nie! Napiję się lepiej.
Tak? No, jeszcze? Jeszcze?
Jeszcze.
Już? O, nie ma. To ja chyba już pójdę.
Pani Hanko,
Słucham?
czy może pani coś dla mnie zrobić?
Naturalnie.
Niech mnie pani pocałuje.
Wzruszy się pan i znowu zemdleje. I no.
Ja zemdleję? <laughs> Jak ja coś pani teraz powiem, to zemdleje raczej pani.
Słucham?
Dziś o 12 w południe odbędzie się nasz ślub.
To świetnie. To w każdym razie ładnie z pana strony, że mnie pan o tym zawiadamia.
Ale przyjdzie pani, Haneczko.
Oczywiście. Jak można nie przyjść na własny ślub?
Ale dokąd pani?
No muszę się przecież jakoś do ślubu przygotować. Pa, kochanie.